Przed godziną 11 stanowisko kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Sokółce otrzymało zgłoszenie o pożarze budynku mieszkalnego w miejscowości Szyszki. Do zdarzenia natychmiast zostały zadysponowane trzy zastępy z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Sokółce oraz zastępy z najbliższych jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych ze Starej Kamionki, Kuźnicy, Jacowlan i Zubrzycy Wielkiej. Po dojechaniu na miejsce zdarzenia okazało się, że pali się parterowy budynek mieszkalny z użytkowanym poddaszem. Ogniem było objęte całkowicie poddasze. W pierwszej fazie z rozpoznania wynikało, że w budynku mogą znajdować się dzieci, także podjęliśmy próbę natychmiastowego wejścia do obiektu. Po przeszukaniu parteru okazało się, że wewnątrz nie ma nikogo, natomiast na poddasze z uwagi na rozwinięty pożar nie byliśmy w stanie wejść. Na szczęście okazało się, że dzieci znajdują się poza domem, w szkole. W wyniku prowadzonych działań spaleniu, można powiedzieć, praktycznie całkowitemu uległ budynek mieszkalny. 1/3 tego budynku została zniszczona. Jeszcze nie wiemy, co było przyczyną zburzenia tej części obiektu, czy był to wybuch gazu. Dochodzenie w sprawie ustalenia ostatecznej przyczyny pożaru prowadzi policja. Natomiast z miejsca zdarzenia pogotowie ratunkowe zabrało do szpitala dwie osoby poszkodowane. Działania polegały na podaniu prądu wody w natarciu na miejsce pożaru oraz w obronie znajdującego się w pobliżu budynku, prawdopodobnie gospodarczego. W tej chwili prowadzone są prace rozbiórkowe. Zdejmujemy konstrukcję dachu, aby dogasić ten obiekt. Po dogaszeniu tej części obiektu, która została spalona, przystąpimy do rozbiórki części obiektu, która uległa zawaleniu. Na miejsce zdarzenia również została zadysponowana grupa operacyjna komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Sokółce.